Cześć, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Ale pewnie was coś tutaj dziwi. Po pierwsze mój skin, tak, zmieniłem sobie. Jest to szturmowiec z Gwiezdnych Wojen. I pewnie dziwią was te shadery. Hmm, o co chodzi? Co to jest tutaj? No, nie, że tak powiem, dlaczego latam? Dlaczego, kurde, są serduszka? Jest survival i latam. No, to wszystko kryje się właśnie w tej ikonce. Więc zapraszam do mojego domku. Tak się prezentuje. Eee, zrobiłem go na szybko, bo nie chciało mi się. Ale po prostu jest. No, tam na dole jest e, schron. W każdym razie, tak po prostu, żeby było, było realistyka. E, więc wchodzimy do tej aplikacji. No i na pierwsze możemy... O kurde, zahaczyłem coś nieważne. E, możemy zmieniać sobie level. Maksymalnie jest dwutysięczny tutaj. Możemy sobie zmieniać to, czy możemy latać. E, czy możemy nie dostawać obrażeń od upadków i innych rzeczy. Szybciej chodzić. Czyli od razu sprint. Plus jeszcze mamy ten wbudowany sprint, że jeszcze możemy szybciej. No klubie oczywiście przenikamy i koordynaty, i to, że nie znikają nam itemy, jak zginiemy. Potem tutaj możemy sobie zmieniać między nocą, dniem, ranem, a... jak to się mówi? Zachodem słońca, wieczorem, jakoś tak. Patrzcie. Yy, zmieniam teraz na rano. Hmm. Zmieniam teraz na dzień. Jest tak. Zmieniam na zachód słońca. No i na noc. Bardzo fajnie wszystko działa, że możemy sobie jeszcze blokować i że będzie dzień. Możemy sobie, sobie też sterować, że mamy deszcz, jakimś tam mm, częstotliwością pada i tak samo pioruny. Yy, protekcję. No, obronę przed wybuchami i że T N T od razu wybucha i że mamy minimapę. Potem wchodzimy do zakładki item i mamy tutaj, to jest to, co mamy akurat w ekwipunku. Tutaj mamy ulubione itemy, ja sobie nie dodam jeszcze. I możemy tutaj dodawać sobie tyle, ile ma cały jeden stack czegoś. Możemy tutaj dodawać w tym momencie wszystko, co y, oddziałuje w jakiś sposób z redstone'em. Tu mamy jakieś y, Narzędzia różne, skrzynki, crafting table. Następne są potionki. Dużo jest. Też możemy mieć pełne staki. Tutaj są yy, no sześciany, boże, bloki i no tak to się prezentuje. Możemy nawet liście mieć, tyle wełny i nawet portal. Portal to nie od razu robi się nether cały, w sensie portal do, portal do netheru, tylko ta jedna cząsteczka, tak jakby jeden kwadracik. I kiedyś zrobiłem błąd, bo zbudowałem sobie, o, będzie fajna podłoga, no i wpadłem do tego i nie umiałem się wydostać. No. Tak więc yy, nie próbujcie nigdy tego robić, jeśli skorzystacie z tej aplikacji. Aplikacja nazywa się M C P E Master, czyli Minecraft yy, Pocket Edition Master. Tak. I przez to musimy uruchomić Minecrafta, bo inaczej nam nie zadziała. Mamy endstone, mamy wszystko tutaj. No prawie wszystko, bo nie mamy wszystkich rodzajów drewna, tylko musimy dopiero sobie przerobić. Mamy tylko zwykłe deski, ale potem mamy już takie. Więc niestety. I trzeba to przerabiać. To mamy wszystkie surowce i barwniki. Tu mamy, tutaj mamy jedzenie. Tu rośliny jakieś i jajka, żeby sobie spawnować. Następnie enchant. Możemy sobie przykładowo, mamy mieczek zaznaczony i teraz infinite level. Mamy wszystko na sto. To jest super. Możemy też zrobić drewnianymi, żelaznymi, ze zbroją nawet. Ze wszystkim. Tutaj widzicie. Tutaj potem potionki na to, jak chcemy według siebie zrobić. To możemy sobie zrobić taką potionkę. Moby spawnować. Jak jeśli będzie, będziemy grali przez y, Bluetooth lub mm, e, internet, ale mm, bez udostęp-, tylko udostępnienie internetu, ale bez y, danych. Tak, tak chciałem powiedzieć. Że możemy sobie spawn, spawn point dać i do punktu, gdzie umrzemy. I możemy też nagrywać, ale ja pobrałem nagrywarkę, więc no, jest spoko. Tak, to co jeszcze wam mogę powiedzieć? E, o, cześć! Ym, że możemy sobie usuwać itemy.
To jest bardzo poręczne. No i co? I to jest chyba ta krótka prezentacja tego. Jak to wygląda wszystko. Tylko trochę mi to laguje, bo jednak te shadery no są dość wyraźne. Co widać. Bardzo fajnie. O, jak w sufit patrzę, to jest w miarę ładnie. Tylko ten sufit mi się nie podoba. Ale dobra, nieważne. To przejdźmy w takim razie do tego, jak zrobić, żeby tak to wyglądało, jak ja mam. Tak więc zapraszam. No, tak więc jesteśmy już w tej aplikacji. Teraz tylko ja nie mam internetu, żeby mi żadne powiadomienia nie przychodziły, ani nic tego typu rzeczy. Yy, tak, tutaj mamy map, czyli możemy sobie pobierać mapy, tylko niektóre są płatne, czyli trzeba za nie zapłacić. To wszyscy wiedzą. Tutaj mamy, o Boże, yy, skiny możemy sobie pobierać, kupować, yy, tekstury i takie tam. Ja mam swoje mapy, żadnej nie pobrałem, jedna mi się wgrała razem z tym, więc ym, na to nie zwracajcie uwagi. Moje tekstury właśnie i ja gram na teksturach, Boże święty, Modern House, ponieważ najbardziej mi się podobają, ale e, jak będzie trzeba, to je wyłączę, jak będziecie chcieli. Na razie to to jest taki instruktażowy. Tu mamy budynki, jakie możemy mieć. Domek na drzewie, jakiś tam budynek i jeszcze inny. No. Ten Building osiemnaście to jest chyba ten, co mam na innym mm, serwerze. No i tutaj mamy skiny. Skiny to mniejsza to Szturmowiec, Minirina, Iron Man, Springtrap, Poltergeist, Scott Cawthon. Większy tutaj jest y, z Five Nights at Freddy's cztery, gdzie autorem tej gry jest właśnie Scott Cawthon. Więc no, no to co? No to wchodzimy ogółem teraz w... Ym, klikamy tego pada. O, tak to powiem. Klikamy pada. Nie ładuje nam się, ładuje, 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 ładuje. Tak. I w tym momencie trzeba chwilę poczekać, bo się shadery ładują. Dobra. Eee, tak. Tak to wygląda. I wchodzimy i mamy tutaj parę rzeczy. Wchodzimy na zadupie dupy, bo tak nazwałem serwer, gdzie grałem z kolegami i, i po prostu tak, no. No to to jest mój domek.
E, nie to. Ym, może to z trzeciej osoby. O, i tak wygląda zenchantowana y, kryształowa zbroja. Kryształowa. Diamentowa. Yy, nieważne. Moje przejęzyczenie. Yy, nie w tym kierunku. No. Tak się prezentuje ten domek. Szczerze, zrobię jedną rzecz. Tylko muszę, muszę ogarnąć sterowanie na trzeciej osobie z przodu. Teraz tak. I lecimy. No, tak wygląda cały teren przerobiony przeze mnie osobiście ym, przez tą aplikację. Jak widzicie, ten budynek właśnie, co był na początku, ja no, go szczytowałem. Tam na drzewie, co widzicie w oddali, jest to ym, domek mojego kolegi. No. Ym, ten tutaj to jest innego, a to jest mój. Dobra, i teraz patrzcie to. Pięknie. To, to jest zwykły stone. To jest stone, a to jest cobble. No. Tak więc tak wygląda różnica. A to jest duża latarnia, <laughs> żeby wiedzieć, gdzie mam dom. Tu parę rzeczy związanych z T N T, bo sobie też możemy T N T spawnować tam. I tu jest portal do Netheru. Creeperku, nie wybuchaj. Dziękuję, grzeczny creeperek. No. To może zaczniemy przeglądać, tylko zrobię tak. Difficulty. Zmniejszę, żeby mi się tu nic nie zespawnowało. I dam dzień. Na, na dniu to będzie lepiej wszystko widać. Dobra, no to spadamy. Skoro jesteśmy. Otwieramy drzwi. Ja sobie dodałem trochę właśnie różowych dywaników, bo lubię taki różowy. Nie wiem czemu, w Minecrafcie mi się właśnie podoba to, że jest różowe takie. To tu jest skrzynka z jedzeniem. Takie tam rzeczy, kurde, muszę to przesunąć na drugi ten koniec ekranu. Bo no, to jest piecyk. Wygląda jak kuchenka tego, piekarnik. To jest kowadło, to nie wiem za Chiny co to jest. Na koledze, gdzie... Na koledze, Boże. Na telefonie kolegi, gdzie on nie miał tych shaderów, to to wyglądało w ten sposób, że yy, były tak jakby dirt z lianami połączony. Tu jest łóżko, fajnie wygląda. No to to, lecimy na pięterko. To jest glowstone. To, to.
No. I tutaj dałem już czerwonego. Tu mamy balkonik. Balkonik tak fajnie wygląda. I widoczek. Widoczek w sumie nawet, nawet. Nie pogardziłbym widoczkiem nawet z okna swojego w realnym życiu. Tu mamy taki y, pokój rzemieślnika, gdzie są różne itemy. To jest doniczka, nie wiem, po co tutaj jest naprawdę rzemieślnika, więc dobra, wchodzimy na górę. No i tu jest, że tak powiem, spiżarnia, gdzie, no spiżarnia, nie spiżarnia, magazyn, gdzie trzymam mm, wszystkie potrzebne rzeczy, które przydały się właśnie wcześniej. No. To takie mało wartościowe info. No. Więc tak się prezentuje ogólnie yy, ta aplikacja. W ogóle fajnie woda wygląda. Patrzcie. Patrzcie to. Są normalnie fale zrobione. To jest mega. No, to tak wygląda to. Ym, moim zdaniem jest spoko. Ja nie gardzę tym. Mi się to bardzo podoba. Yy, dobra. I niestety tak się dzieje. Nie wiem, czy to tylko na moim telefonie, czy przez te shadery. Że lekka mgiełka się robi i tak to wygląda. No nic. Więc to by było na tyle. Tak wygląda ta prezentacja. Yy, zapomniałem powiedzieć. Yy, jest to darmowe yy, na sklepie Play. Yy, tylko w środku, jak chcecie, to możecie coś kupić. Yy, aplikacja w ogóle nie pobiera żadnych opłat, yy, więc jest naprawdę super. I cieszę się z tego powodu, bo mogę tak naprawdę jej użytkować. I nie, nie muszę nic płacić, więc jest spoko. Dobra, więc yy, to by było na tyle. Tak się prezentuje ta yy, aplikacja cała. Yy, więc ja się z wami żegnam. Na razie.